Dzisiaj pokażę wam, jak zwiększyć wasze F P S-y dwu bądź też trzykrotnie w Fortnite. Jeśli spodobał wam się ten film, to zostawcie koniecznie suba oraz lajka pod tym filmem, przez to będę wiedział, że on wam się podoba, plus zbliżamy się do siedemdziesięciu tysięcy. Przejdźmy do filmu. A więc ja jestem w Fortnite i pozwoliłem sobie przed odcinkiem sprawdzić i ku mojemu zdziwieniu Epic Games dodało tylko i wyłącznie jedną opcję. Jest to dynamiczna rozdzielczość trzy D, aczkolwiek zacznijmy sobie od początku. W trybie okna na pewno radzę wam dać w pełny ekran, bo inaczej dla mnie się gra dosyć słabo. W rozdzielczości. Wygląda ona w taki sposób, jak widzicie aktualnie na ekranie. Ja nagrywałem poradnik, bo one również bardzo zwiększają F P S-y. Macie odnośnik w prawym górnym rogu. Decyzja należy jakby do was. Synchronizacja pionowa to tysiąc procent wyłączcie. Limit klatek, jedno oczko bądź też dwa więcej, jak macie hercy w monitorze. Innej opcji tutaj nie widzę. W trybie renderowania zaraz omówię dwa, aczkolwiek zacznijmy od Directa dwanaście, w którym ustawienia prezentują się w taki oto sposób. Anti-aliasing i super rozdzielczość. W skrócie będzie to wygładzało wam krawędzie, przez co będziecie mieli trochę lepsze F P S-y. Polecam wam mieć albo to na T A A, albo też wyłączone, jak kto woli. A nie, jednak mamy drugą opcję, mamy tutaj super rozdzielczość czasową. I w tej super rozdzielczości ja wam polecam dać na wydajność, jeśli chcecie mieć jak najwięcej F P S-ów, bądź też na zbalansowane, to już zależy od was. Rozdzielczość trzy D zmienić jakoś tak na przykład na dziewięćdziesiąt sześć procent. Jak widzicie, gdzieś tam w lobby jakiejś takiej różnicy dużej nie ma, tak samo w grze, zresztą zobaczcie sami. Dobra, jestem w grze i jak sami widzicie, tak naprawdę wygląda to normalnie, tak jakbyśmy mieli sto procent, a te F P S na pewno będą większe, więc ja wam polecam to serdecznie. I przejdźmy do dalszych ustawień. Dynamiczna rozdzielczość trzy D wyłączona, wirtualizowana geometria Nanite również wyłączona, jakość cieni wyłączona, bo zależy nam na F P S-ach, oświetlenie wyłączone, odbicia wyłączone, odległość widzenia epicka, bądź też daleka, według mnie to aż tak nie wpływa na nasze F P S-a, widzimy jakieś bronie z daleka i tak dalej. Jakość tekstur niska, automatyczne pobieranie włączone, włączone, efekty niskie, przetwarzanie niskie, sprzętowy ray tracing wyłączony, jak macie R T X-y oraz te ustawienia już zależą od was na samej dole. Jedyne co to tryb niskiego opóźnienia Nvidia Reflex włączone plus wzmocnienie, wtedy wam to zwiększy wasze F P S-y. Teraz pokażę wam ustawienia wydajnościowe, jakie będą po prostu najlepsze. Jeśli chodzi o performance'a tych ustawień mamy tutaj naprawdę mało, także wirtualizacja pozostaje bez zmian, jest ona na wyłączonym. Tutaj bardzo ważne, na performance musimy mieć odległość widzenia daleką bądź też epicką, bo jeśli mamy niską, to nasze bronie nawet tak mniej więcej z dwudziestu metrów się nie będą renderowały, więc to jest mega ważne. Jakość tekstur niska, tego nie trzeba tłumaczyć po raz drugi. Włączone, włączone, jakość modeli niska. Co do stricte ustawień to tyle, jednak ja wam zalecam jeszcze wejść sobie w zębatkę, zjechać na sam dół oraz w powtórkach wyłączyć sobie nagrywanie wszelakich powtórek, bo wam to jest, przypuszczam, niepotrzebne, bo ani nie nagrywacie na YouTube'a, ani nie nagrywacie żadnych wodów, więc te powtórki są wam zbędne, bo ani razu w nie nie wchodzicie. Nvidia Highlights również sobie wyłączcie, są one wam totalnie niepotrzebne, a jak najbardziej zmniejszy to wasze F P S-y, więc wyłączcie to koniecznie.
Oraz przejdźmy sobie do ustawień Windowsowych, Nvidiowych, kartograficznowych i tak dalej. A więc tak, moją pierwszą radą, nie wyłączając Fortnite'a, będzie kliknięcie prawego przycisku myszy na nasz pasek zadań po prostu, wejście w menadżer zadań oraz oto w tym menadżerze znaleźć Fortnite'a, którego klikniemy prawy przycisk myszy oraz w tym pliku, który mamy aktualnie zaznaczony, klikniemy prawy przycisk myszy, ustaw priorytet. Że czasu rzeczywistego może wam czasami wywalać dziwnie jakieś rzeczy na kompie i tak dalej, więc radzę wam nie ryzykować, dajcie sobie wysoki. Oraz teraz bardzo ważna rzecz, musicie mieć uprawnienia administratora, aby to zmienić, więc jeśli ich nie macie, to poproście rodzica, czy kto ma wasze ustawienia administratora, czy przelogujcie się na inne konto, aby to zrobić, bo inaczej wam to nie zadziała. I tyle. Ja przykładowo jestem na koncie, na którym nie mam dostępu do administratora i zobaczcie sami, klikam sobie zmień priorytet oraz mam odmowę dostępu, musiałbym to zrobić z innego konta. Proste, proste. Przejdźmy do trzeciej rady. Kolejną moją radą będzie kliknięcie prawego przycisku myszy oraz włączenie panelu sterowania Nvidia. Tutaj rada dla osób, które nie mają karty od Nvidii. Ja niestety nie mam A M D, więc ciężko mi jest nagrać o tym poradnik, aczkolwiek w internecie jest mnóstwo poradników, jak nastawić lepiej wasze ustawienia pod kartę A M D, więc wpiszcie sobie po prostu w wyszukiwarce jak zwiększyć F P S Fortnite A M D, bądź też how to increase your Fortnite F P S A M D, również znajdziecie odpowiedź i tam zobaczcie sobie. Jednak dla osób, które mają Nvidia, najpierw wchodzimy w reguluj ustawienia obrazu oraz tutaj zaznaczamy stosuj preferencje użytkownika podkreślając. Najważniejsze, zaznaczamy wydajność, klikamy sobie zastosuj. Elegancko jak to zrobimy, przechodzimy sobie do zarządzaj ustawieniami trzy D, jakość, dajemy sobie wysoką wydajność, optymalizacja wątkowa włączamy sobie, synchronizacja pionowa wyłączona, tryb niskiego opóźnienia ultra, zarządzanie energią preferuj maksymalną wydajność oraz generalnie to raczej tyle. Teraz wchodzimy sobie w ustawienia programu. Tutaj musimy sobie zaznaczyć Fortnite'a, dodać po prostu Fortnite'ika, aby to zrobić klikamy dodaj. Klikamy sobie przeglądaj oraz tutaj musimy wejść w folder, gdzie mamy zainstalowanego Fortnite'a, Fortnite Game, Content, Fortnite Game, Binaries, Win sześćdziesiąt cztery oraz zaznaczymy aplikację, która waży najwięcej. I potem zmieniacie tak jak ja. Filtrowanie tekstur, jakość wysoka wydajność, filtrowanie tekstur, optymalizacja anizotropowych włączona, filtrowanie tekstur, optymalizacja trójliniowa włącz. Tam się raczej powinno zmienić same, jeśli pozmieniacie jedno ustawienie, aczkolwiek zobaczycie sami tryb niskiego opóźnienia ultra, zarządzanie energią preferuj maksymalną wydajność, czyli tak samo jak ustawienia globalne. Najważniejsze, klikacie zastosuj, bo dużo osób z was tego nie robi i potem piszecie, że wam to nie zadziałało, czy się nie zmieniło. Oraz tyle, możemy wyjść z panelu Nvidia, przejdźmy do ustawień Windowsowych. Na sam start zaczynamy sobie od wejścia w ustawienia, wchodzimy sobie w system. W systemie wchodzimy na początku w powiadomienia i akcje, w których to wyłączamy wszystkie powiadomienia, nie potrzebujemy tego ani trochę. Skupienie również wyłączone. Możecie wejść sobie w zasilanie i uśpienie, w dodatkowe ustawienia zasilania oraz tutaj dajcie plan na maksymalny performance, ja taki już mam tutaj, jak widzicie jest to taki trochę customizowalny plan. W pamięci pousuwajcie sobie pliki tymczasowe i tak dalej, bo zobaczcie ile ja ich mam, siedemdziesiąt cztery gigabajty by the way.
Tyle z tych ustawień, cofamy się do ustawień ogólnych z powrotem. Wchodzimy sobie w zakładkę granie. Jedyne, co nas tu obchodzi, to autostart, gdzie wyłączamy sobie wszystkie aplikacje, których nie potrzebujemy. Ja jedyne, co zostawiam, to oświetlenie od lamp Fortnite'a, czyli Epic Games Launcher oraz menadżer, aby mi głośniki dobrze działały. Cofamy się znowu, wchodzimy sobie tym razem w granie. W graniu wyłączamy Xbox Game Bara, wchodzimy sobie w ustawienia grafiki. Tutaj dodajemy sobie znowu Fortnite'a, tak jak to robiliśmy wcześniej. Wchodzimy sobie w niego, klikamy opcje oraz stawiamy tutaj wysoką wydajność. Następnie cofamy się do ustawień, w których byliśmy przed chwilą, wchodzimy w tryb gry, dajemy go sobie na włączony oraz możemy stąd wyjść, jak i zarazem wyłączyć ustawienia. Przedostatnia porada, czyli wpisanie sobie Nvidia GeForce Experience, czyli czegoś, co odpowiada za naszą kartę graficzną i po prostu jej sterowniki. Tutaj będziemy mogli sprawdzić, czy mamy najnowsze sterowniki. Jeśli ich nie mamy i nie mamy kustomizowanych najlepszych sterowników po prostu pod gaming, bądź też z jakiegoś powodu nie chcemy aktualizować tych sterowników, to je zostawmy, aczkolwiek ja wam radzę zaaktualizować po prostu wasze sterowniki. Po prostu wchodzicie w sterowniki, klikacie zainstaluj o w tym miejscu, instalujecie to i macie klasę światową. Im nowszy sterownik, tym mniej bugów, tym lepsza optymalizacja, więc ogólnikowo polecam wszystkim i przejdźmy do ostatniej rady. Ostatnia rada tyczy się Epic Games Launchera, w którym wchodzimy to w bibliotekę, klikamy trzy kropki na Fortnite'a, wchodzimy sobie w opcje. Tutaj wyłączamy sobie kampanię ratowania świata, jeśli w nią nie gramy, wyłączamy tekstury wysokiej rozdzielczości, jak chcemy mieć jak najwięcej F P S ów oraz klikamy zastosuj. Ja tego nie potrzebuję, więc tego nie robię. Następnie klikamy znowu trzy kropki, wchodzimy w zarządzaj, weryfikujemy pliki gry, aby sprawdzić, czy mamy wszystko git i ewentualnie nam się coś odświeży. Na sam koniec klikamy nasze logo w prawej górze, wchodzimy sobie w ustawienia oraz tutaj wyłączamy sobie dodatkowe argumenty wiersza, które już kiedyś wam zdementowałem, że one już nie działają. I to będzie na tyle, mam nadzieję, że dzisiejszy film wam się spodobał, zostawcie lajka, subek, mówiłem, zbliżamy się po siedemdziesiąt tysięcy, dzięki, że zostaliście, serducho dla was, elo!